Są takie dni, że nie wszystko wychodzi. Ale mimo wszystko trzeba działać.
Nie mam pojęcia, skąd się wzięło tam tyle płynu do płukania, jak ostatnie pranie płukałem. Jest bałagan? A teraz tylko odkurzyć.
Zdarza się, że ciężko coś znaleźć.
Mam taki problem, że absolutnie nie mam pojęcia, gdzie położyłem swoją wkrętarkę.
I trzeba to zrobić dłuższą drogą. Czasami w życiu pojawiają się miłe chwile, tak jak moment wbicia miliona subów przez Boxdela.
Jeszcze 3 suby.
Boxdel, wielkie gratulacje, stary! Cieszę się, że mogę to powiedzieć na żywo.
Nawet sam Michał zadzwonił i powiedział, że mu strasznie miło, że tak wyczekiwaliśmy i może szykuje się jakiś nowy odcinek.
I bo doszły mi słuchy, że od końcówki marca te przyciski mają być inne, więc to też jest ciekawa sprawa.
Czasami w życiu pojawia się ktoś nieoczekiwany.
Na dzisiejszym streamie jest z nami jeszcze trzecia osoba. Trzeci... Dobra, niech będzie użytkownik już. Ja pokażę może z tej strony. No, łapiesz tu ujęcie? Daj, ja ci to otworzę.
Nie, czekaj, ja sobie otworzę tyle, nie potrzebuję więcej, czekaj, zobacz.
Daj Nie, zobacz.
Ajajajajajajajaj. Ty, bo on odwłokiem będzie strzelać. Jadowity?
Człowiek zauważa, jak brakuje czasami czasu.
Po live'ie mamy 1:36, teraz idziemy się tak przejść, jakieś okolice rynku, tak żeby się wychillować. Nie biorę aparatu, dlatego że jak wrócimy, musimy pisać scenariusze, bo mamy do zrealizowania parę nagrań z Kamilem.
Nastaje kolejny dzień i człowiek znów jest uwiązany na telefonie. Ale w takich chwilach nie można zapomnieć o rodzinie.
Madzia, to co? Czas na nowe oprawki?
No.
A Kamil bywa czasami pomocny.
Tniemy ceny zawodowo. Teraz.
I teraz jak pan przesunie, to żeby tutaj było na przy końcu.
Proszę. I następny. Tak.
No i takim wyrwaniu z rzeczywistości trzeba znów wrócić do pracy.
No i ostatecznie wyszło na to, że Madzia kupiła sobie okulary. Ja kupiłem sobie oprawki na live'a, który się dzisiaj odbędzie na fanpage'u LiveTube'a. Kamil kupił sobie loda i chipsy.
Chociaż
Ja mam batonika.
Wciąż nie jestem przekonany do tych okularów.
A dodatkowo nowy styl ziemniaka, okulary. Niebieskie.
Ale przejdźmy do vloga, o którym ma być odcinek.
Normalnie znacie mnie w tych okularach, ale dzisiaj mam założone szkła kontaktowe. Ja wiem, że bez okularów wyglądam, jakbym miał komuś coś zrobić, dlatego mam tutaj trochę inne oprawki. Dlatego, że mam dzisiaj live'a na Facebooku w Warszawie, to stwierdziłem, że przyjdę jako Harry Potter.
Byłem po jakichś 3 godzinach snu, bo dopiero co wróciłem z Czech. I rano byłem na tyle zmęczony, że patrząc się na bilet, zobaczyłem trochę inne minuty na godzinie. Więc pomyliłem się o jakieś 12 minut. Najśmieszniejsze jest to, że jak dojechałem na przystanek, to spojrzałem jeszcze raz na bilet i się okazało, że za 2 minuty mój pociąg ucieka. No to szybko pobiegłem z przystanku na dworzec. Już nawet nie biegłem przez perony, tylko przeskoczyłem przez barierkę, przeskoczyłem przez jedne tory, drugie i zobaczyłem, jak moje pendolino zaczyna uciekać.
Tak wygląda wkurzony ziemniak. Spóźniłem się na pociąg. Kurde. A jutro mam kolejny o 6.
Dawno nie byłem zawiedziony tak bardzo swoją osobą. Skończyłem nagrania dzisiaj o 5 rano, chciałem się przespać 3 godziny. Sam jestem sobie winien, muszę odpocząć. Wtedy zdałem sobie dopiero sprawę, jak intensywne były ostatnie dni. Za dużo obowiązków jest też niedobre. Jedynym plusem było, że zdążyłem na zakupy, żeby kupić sobie na drogę. Ale niestety kolejnym pociągiem.
13:49, mój kolejny pociąg.
Mocno skiepściłem. I mogłem winić tylko siebie, bo nie wywiązałem się z obowiązków, które sam na siebie nałożyłem. A wtedy jestem na siebie najbardziej wkurzony.
Wciąż jestem zły.
Obiecałem sobie, że przyjadę, że będę, że dotrę.
No i też między innymi przez to, że ja się spóźniłem, to live się cały przesuwa.
A w środku Polonez. To był chyba Polonez. Tak, Polonez.
Planowy przyjazd o godzinie 16:03.
Popatrz, wchodzisz do środka, idziesz w prawo do końca korytarzem, tam będzie winda zaraz po lewej i wjeżdżasz na chyba trzecie piętro. Nawet, słuchaj, nawet jadąc pociągiem i tak się nie oderwę od telefonu.
Korzystania z oferty gastronomicznej istnieje możliwość zamówienia dań z oferty serwowanej w wagonie barowym do zajmowanych przez Państwa miejsc. Informujemy, że
No i ostatecznie po dłuższym czasie udało się. To jedyne miejsce w Polsce, w którym można zobaczyć nie że Michała, tylko te wieżowce. Aha. Wiecie, to jest na tej zasadzie, jak chcecie mi coś wysłać, to Saska 103/1. Siemasz! Czekaj, złapałem sobie. Siemasz. Cześć. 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 No i tak to wygląda. Każdy dzień jest intensywny. Człowiek wstaje rano w Krakowie.
Do stacji Gdynia Główna.
Nie, to nie mój.
Przypłynie trzeci. Pociąg
Mój wagon jest różowy. Tak wygląda życie twórcy. Był chwilę w Warszawie, leci dalej. Co jak co, każde miasto ma coś od siebie do zaoferowania. Ale tylko jak wracam do Krakowa. Wtedy naprawdę się cieszę. Tylko powietrze jest specyficzne. Nie no, żartuję.
W ogóle wracając z Warszawy spotkałem Julię. Przeurocza osoba, prawniczka, która pracuje w Warszawie, pochodzi z Krakowa i przyznam się, to była chyba najmilsza podróż. Całą drogę rozmawialiśmy o wielu takich filozoficznych tematach, jak i o najbardziej przyziemnych. Rzadko się zdarza kogoś obcego, bo kogo się siada i przypadkowo się rozpoczyna rozmowę, która później trwa przez 2 godziny. Julia pokazała mi swojego Instagrama, julia.sty, jeżeli ktoś lubi podróże, bo to jest prawniczka, która ma marzenia o podróżowaniu. Dużo podróżuje, ale chciałaby robić tego więcej. I tak przeglądając tego Instagrama natrafiłem na jedno zdjęcie. Zdjęcie z kajuty się mówi? Ze statku, gdzie jest takie okrągłe okienko i słuchajcie, nie spałem od dawna. Wczoraj miałem dobę 26 godzin, dzisiaj później spałem 3 godziny, od 13 do 16 jest 8 rano. Zaraz idę spać, tylko zlepię ten materiał. Wybaczcie mi, że dzisiaj taki niepoukładany <laughs> jestem. Julia ma u siebie jedno zdjęcie, które pokazuje widok ze statku. Widok morza przez okrągłe okno. Zawsze o takim widoku marzyłem, ale teraz dopiero sobie uzmysłowiłem, że nie mam, znaczy nie mam, no nie mam takiego zdjęcia, ale też nigdy nie byłem na takim statku, żeby coś takiego podziwiać, tylko jakiś taki zadokowany. Nigdy nie byłem na takim prawdziwym rejsie. Myślę, że z tylu nowych rzeczy muszę w ogóle nagrać jakieś podsumowanie. Fajnie by było
zrobić coś więcej. Znaczy, fajnie by było nagrać podsumowanie tego, co się udało dokonać, zrobić jakąś listę takich nowych rzeczy, nowych doświadczeń, a oprócz tego muszę sobie wyznaczyć w tym roku cel. Popłynę statkiem. Może to być krótki rejs, byleby popatrzeć się przez takie okno na zachód słońca. Wiecie, mam taki cel w głowie i chciałbym do niego teraz dążyć. Jak widzieliście zapewne na głównym kanale, kolejny dzień to także były całodzienne wojaże. W sobotę spałem 13 godzin, w niedzielę praktycznie to samo. Po prostu napiętrzyły mi się mocno obowiązki i jakoś nie mogłem tego ogarnąć. Po prostu przytłoczyła mnie ilość pracy. Ten vlog pokazuje mi, że należy postępować z czasem trochę bardziej roztropnie, trochę inaczej planować, czasami zdjąć trochę z siebie obowiązków, bo jak człowiek jest zmęczony, to jest tak samo mało wydajny. No, <laughs> popatrzmy się na przykład na styl 4-godzinnego dnia pracy. Wiele osób, które w ten sposób pracują w wielu krajach, ma zdecydowanie wyższą wydajność. Kiedyś było tak, że był czas pracy tam na przykład 16 godzin, że chłop wracał do domu, szedł spać, jak wstawał, szedł od razu do pracy. Natomiast później, jak został wprowadzany 8-godzinny tryb pracy, no to widać było dużą poprawę. To można w internecie na ten temat poczytać. A wiele osób też mówi o tym, że 4-godzinny dzień pracy jest najlepszy, bo człowiek jest najbardziej wydajny przez te 4 godziny i zrobi znacznie więcej, niż jak jest zmęczony codziennymi 8 godzinami. No ja mam ten 20-godzinny tryb pracy, więc powinienem trochę zwolnić. Bo kreatywność owszem, budzi się przede wszystkim w nocy albo nad ranem. Być może dlatego, że część bodźców już organizm wyłącza i zostaje tylko ta kreatywność i ta chęć tworzenia. Wiecie, tu już nawet nie chodzi o chodzenie spać o odpowiedniej godzinie, tylko chodzi o ilość tego snu. Czasami są po prostu jego braki. Muszę się dokładniej zastanowić nad tym, co robię, jak robię, lepiej parę rzeczy planować, ale dzięki tym materiałom, dzięki temu, że mogę się z wami swoimi myślami dzielić w taki luźny sposób, bo to jest taki luźny filmik, to czuję, że zauważam więcej błędów w swoim życiu. Nie chcę, żeby to brzmiało, wiecie, tak o jakiś stary gościu, nie, i zaczyna coś tam przemawiać, tylko to są takie elementy pracy nad samym sobą. I to są elementy pracy nad samym sobą tak samo jak człowiek, który chce schudnąć. Też musi trzymać się jakiejś tam diety, też musi się w jakiś sposób ograniczać i musi objąć pewien tor. Ja podobnie chcę objąć tor tak ogółem trochę ze swoim życiem, trochę bardziej chciałbym się poznać. Nie jest to uciekanie w jakieś tam duchowne coś tam rzeczy, raczej takie praktyczne podejście do tematu. Chciałbym być wydajny, chciałbym dużo robić, chciałbym No, wiecie o co chodzi? I stąd też jest taka moja chęć poznania tego, do czego jestem zdolny. I tak bardzo mi się podoba ten kadr z taką małą różową, to jest fioletowa albo magenta, żarówką w kadrze.
Słuchajcie, to by było na tyle. Jak chcecie takie luźniejsze formy wideo i takie luźniejsze moje myśli, to dajcie mi znać w komentarzu. Będę się starał takie rzeczy nagrywać, zwłaszcza na GRajdołek jako takie miejsce troszeczkę innego przebywania z twórcą niż główny kanał, bo główny kanał jest taki mocno wyobcowany z takiego bezpośredniego kontaktu, bo tam staram się, wiecie, przygotować przede wszystkim treść, żeby to wszystko ładnie tak grało, że jak ktoś przyjdzie z zewnątrz i popatrzy, o, zaciekawi mnie ten temat, to oglądnę. I przez to często mam takie problemy właśnie z vlogami, że raz wrzucam tu, raz tu, bo no tak już mam. Każdy twórca ma jakieś drobne swoje problemy, to jest mój problem. <laughs> Ale cieszę się, że jesteście ze mną i mnie wspieracie na tej drodze. Dajcie mi też znać, jak wam poszły egzaminy. Tak czy siak, dziękuję wam mega za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku, czy tutaj, czy na głównym ekranie. A póki co niebawem przydałoby się położyć spać. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Lubię bliskość natury, dlatego na ostatnie ujęcie z tego dnia siadłem pod drzewem. Wróciłem do domu, zjadłem i już jest 23, a o 6:30 mam pobudkę. Intensywny tydzień.